Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj będziemy sadzić cebulę ozimą. Termin sadzenia cebuli ozimej jest od końca września do listopada. Póki ziemia właściwie nie zamarznie, można jeszcze tą cebulę wysiewać. Ja mam dwie odmiany cebuli, jedną taką, jak widzicie, ładną białą, a drugą rodzinną. Nie wiem, czy kojarzycie cebulę rodzinną, ale ja ją uwielbiam. Moja teściowa na nią mówi chyba pyrczana. To jest cebula, która składa się z takich mniejszych cebulek. Jak ją otworzymy, to mamy takie jakby ząbki jak od czosnku. Ja ją uwielbiam, bo ona ma bardzo dużo szczypiorku. Także jeżeli chcecie cebulę, która przede wszystkim nie jest za duża, bo jeżeli chcecie na przykład na pomidorka taką jedną, to bez problemu możecie ją sobie pokroić. A druga sprawa jest taka, że ona naprawdę bardzo wcześnie ma szczypior i taki gruby, fajny. Jak sadzimy cebulę wiosną, to najczęściej zbiory mamy gdzieś w lipcu, na początku sierpnia, w zależności od tego, jaką pogodę mieliśmy wiosną, jak szybko się ziemia nagrzała, ten zbiór jest mniej więcej na przełomie lipca i sierpnia. Z kolei jeżeli wsadzicie sobie cebulę ozimą, to zbiór takiej cebuli będzie już przypadał na czerwiec. Także czerwiec, początek lipca, także jak widzicie przynajmniej miesiąc wcześniej. Jeżeli tylko macie taką możliwość, to sobie zamówcie albo kupcie gdzieś stacjonarnie cebulę ozimą i przynajmniej chociaż z dwa rządki sobie tej cebuli wsadźcie. Chodźcie, idziemy sadzić. Pamiętajcie, że cebula nie lubi kwaśnej ziemi. Żeby odnieść sukces w uprawie cebuli, to trzeba tą grządkę, na której będziecie sadzili, obojętnie czy to będzie podwyższona grządka, czy tradycyjna, płaska, trzeba odpowiednio przygotować. Cebula nie lubi rosnąć w kwaśnej ziemi, więc najlepiej będzie, jeżeli sobie sprawdzicie, jaki macie odczyn. Druga sprawa jest taka, że cebula jest niezłym żarłokiem, więc potrzebuje takiej zasobnej gleby. Idealnie będzie sadzić cebulę po roślinach psiankowatych. Jeżeli przed roślinami psiankowatymi, na przykład pomidorami, dawaliście obornik lub inne nawozy, to cebula będzie w tym miejscu w kolejnym sezonie świetnie sobie rosła, ale jeżeli nie nawoziliście niczym swoich pomidorów w tym sezonie, <laughs> w którym będziecie teraz sadzić jeszcze na jesień cebulę, to dodajcie jeszcze dodatkową ilość nawozu. Ja używam takiego ekologicznego z certyfikatem do upraw ekologicznych. On jest o tyle fajny, że możecie go stosować też jako poplon, bo on ma dużo takiej masy organicznej.
Wsypuję sobie w te moje rowki, które tu widzicie, zrobiłam. I jeszcze, żeby cebula nie była podgryzana przez szkodniki, a jednocześnie, żeby tutaj odkwasić trochę glebę, dodam popiół. Możecie też zaprawiać cebulę w ten sposób, że bierzecie cebulki, sobie lekko namoczycie i przesypiecie popiołem i tak, wiecie, potrząśniecie parę razy i cebula będzie zaprawiona odpowiednio. Ja mam popiół z naszego ogniska i niestety padał deszcz i nie jestem w stanie przesiać popiołu, więc troszeczkę, jak widzicie, tutaj jest takich malutkich kawałeczków jeszcze drewna, ale to niczemu nie szkodzi. Cebulę ozimą sadzimy nieco głębiej niż tą cebulę wiosenną. Będę ją przesypywała ziemią tak, żeby cebulka była zasadzona na cebulę wiosenną. Wystarczy, że wciśniemy na tą głębokość do ziemi. Cebulę ozimą warto jest dać nieco głębiej, żeby czasami nam nie zmarzła. Teraz, jak widzicie, tutaj mam nawóz i popiół. Wezmę to troszeczkę sobie wymieszam w tym rowku. I w te dołki sobie będę wkładała cebulę. Pamiętajcie o tym, żeby zachować odpowiednie odstępy, bo cebula musi mieć miejsce do tego, żeby się odpowiednio rozrastać. Cebulę sadźcie w odległości około 5-6 cm. Chyba że wiecie, tak jak ja, że będziecie pierwszą cebulkę wycinać już sobie wczesną wiosną do nowalijek na kanapeczkę, to możecie ją posadzić dwa razy gęściej, ale będziecie musieli ją koniecznie na wiosnę usunąć. Także jak widzicie, ja sobie sadzę cebulę w odstępach jakieś 3-4 cm i tyle w zupełności wystarczy. Jeżeli chcecie sobie posadzić tą cebulę ozimą, tą rodzinną, to przed posadzeniem musicie ją sobie podzielić na mniejsze główki, tak jak czosnek. Tak jak czosnek musicie ją odłamać, o, tak żeby te miejsca, z których wychodzą korzonki, były na jednej i na drugiej. Także jeszcze raz robimy rowek, dodajemy jakiś nawóz, chyba że dodawaliście już obornik, popiół, jeżeli macie, bo jeżeli nie macie popiołu, no to możecie go pominąć, ale warto dawać popiół, żeby te cebulki trochę były zaprawione, żeby te szkodniki nam cebuli nie zniszczyły. Sadzimy cebulkę, a tutaj jeszcze musimy to wymieszać.
Dzisiaj sobota, wszyscy pracują dookoła, więc te hałasy no trochę musicie mi wybaczyć. <laughs> No i sadzimy tą cebulkę. Cebula przed zimą się jeszcze ukorzeni. Chodzi o to, żeby ona nie wypuściła. Nie można cebuli sadzić za wcześnie, bo cebula nie ma wybić nam jeszcze jesienią w szczypior, tylko ma nam ten szczypior dopiero wypuścić wiosną. A teraz jesienią i przez całą zimę ma się porządnie ukorzenić. No i tak ładnie posadzoną cebulę teraz musimy zagrabić, żeby ją trochę zasypać. Tak posadzoną cebulę teraz wystarczy jeszcze tylko podlać, jeżeli u Was jest sucho. U mnie ziemia jest taka w miarę wilgotna, wczoraj padał deszcz, więc nie muszę tego robić. A dodatkowo warto jest teraz jeszcze czymś ściółkować. Można użyć słomy, można użyć na przykład zrębek przekompostowanych, można użyć też takiej tej biowłókniny. <laughs> Tę biowłókninę mam po pomidorach, które tutaj leżały, więc wykorzystam ją i nakryję sobie tą grządkę tutaj tą biowłókniną. Każda ściółka zmniejszy ryzyko przemarznięcia tej cebuli, a dodatkowo na wiosnę cebula nam szybciej wykiełkuje. Jak zobaczę, że szczypior zaczyna mi gdzieś już wybijać wiosną, to zdejmę tą ściółkę. Trochę dziurek, ale to nic. Przynajmniej będzie widać, że cebula kiełkuje. Za chwileczkę sobie dosadzę z drugiej strony jeszcze cebulkę i nakryję na całości. A teraz chodźcie do szklarni. W szklarni, jak widzicie, mam wysiany koperek, rzodkiewkę, sałatę masłową, szpinak i mam nadzieję, że tymi zbiorami będę się cieszyła nawet do wiosny, bo jeżeli mocno nie przymrozi, to sałata ze spokojem mi całą zimę będzie wydawała młode listki. Tutaj w ziemię w szklarni już sobie przygotowałam wcześniej, więc tutaj tylko zrobię sobie rowki i też wsadzę cebulę. Cebula tutaj, ta ozima w szklarni, będzie dużo szybciej niż ta w gruncie, także będę mogła ją bez obawy usunąć przed wsadzeniem pomidorów albo przed wsadzeniem ogórków, w zależności od tego, co tutaj jest przewidziane w Waszych szklarniach. Pamiętajcie tylko o tym, żeby zimą tą cebulę tutaj co jakiś czas podlać. Jak widzicie, ja tutaj ziemię mam dosyć wilgotną, więc nie muszę podlewać. Nie przelewajcie też cebuli, bo cebula na razie będzie bardzo wolno rosnąć, dopiero będzie się ukorzeniać. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu tego kanału, o dawaniu łapek w górę i o pisaniu miłych komentarzy. Idę wsadzić do końca moją cebulkę. Gdzie zamawiałam moją cebulkę, zostawię Wam w opisie tego filmiku. Do zobaczenia.